Okej, pierwsze pytanie do mistrza Polski juniorów WKKW. Jak się czujesz z tym tytułem?
Bardzo dobrze. Po dwóch startach, w których zdobyłem srebrny medal Mistrzostw Polski, to złoto w ostatnim roku jest zwieńczeniem całej mojej kariery juniorskiej.
Biorąc pod uwagę, że mówisz najwięcej z waszej trójki, powiedz jeszcze, to jest koń twojej siostry, tak? Spodziewałeś się takiego wyniku?
Nie spodziewałem się takiego wyniku. Tak, oczywiście to jest koń mojej siostry, ale już wcześniej, parę lat temu startowałem na tym koniu. Myślę, że ten wynik jest dla wszystkich zaskoczeniem, że to akurat ten koń, który myślę, że nie był brany pod uwagę przez nikogo jako kandydat do tytułu.
Agata, srebrny medal w Mistrzostwach Polski Juniorów WKKW. Czy ty się spodziewałaś z kolei?
Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, ale no wiadomo, miałam jakąś nadzieję. Żaden wstyd przegrać z Michałem, jest naprawdę bardzo dobrym, doświadczonym zawodnikiem. Także jestem z siebie dumna.
Powiedz parę o twoim koniu. Skąd w ogóle, gdzie go znalazłaś? Bo to jest koń o imieniu.
Fernhill Cool Diamond.
Właśnie, czyli nie polskim. Skąd go wzięłaś?
Znalazłam go w Anglii. Wcześniej był w Irlandii, ale został przetransportowany do Anglii i jakoś znalazł się u mnie.
Brązowy medalista. Jak ty się czujesz z tym tytułem?
Nie no, dla mnie to jest w ogóle duże zaskoczenie, nie spodziewałem się tego, ale gdzieś tam w sercu była taka nadzieja właśnie na ten medal i się udało.
Jak będziecie świętować wszyscy osobno czy razem?
Oczywiście, że razem.
Myślę, że razem.
Razem.
Dzisiaj jakiś plan konkretny?
To wyjdzie spontanicznie.
Na razie musimy...
Na razie kompanię Michała nam.
I najpierw musimy oczywiście się uporać z wszystkimi wywiadami.
Jasne. Dobra, gratulacje i dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki wielkie.